No okej, to jak tam, jak tam to dzisiaj widzisz, jeżeli chodzi o przygotowanie? Znowu nie, nie, niełatwe, niełatwy prep. Raz, y, biorąc pod uwagę chyba fundamenty i te, te dane, dwa, że no ta sytuacja chyba też nie... Ciężko jakiś chyba, nie wiem, przynajmniej ja tak na to patrzyłem, jakiś klarowny, silny punkt odniesienia, jeżeli chodzi o jakieś linie na piasku.
Mm. To znaczy, no to tak zaczynając, to, to co mam dzisiaj dane od piętnastej trzydzieści do piętnastej. No wszystkie timeframe'y mówią o, o longach. W wczorajszej sesji nocnej i dziennej zrobiliśmy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt punktów.
Mhm.
Połowę w ciągu właśnie overnightu. Przeszliśmy przez V WAP-y na rocznym, kwartalnym, bez niczego. Właściwie niewiele zostało do odklepania tych górnych band na kwartalnym i miesięcznym. No jeżeli chodzi o główną strefę podażową, no to właściwie na niej jesteśmy, tak sobie ją wyznaczyłem.
A na czym bazuje? Na wczorajszych sesjach, czy, czy co tutaj wziąć pod uwagę?
No ten profil wczorajszy, już mam profil wczorajszy, yy, dzienny górna banda i to też jest profil bodajże z osiemnastego. Yy, no i co, utrzymanie powyżej, no to no trzeba to zakładać po wczorajszym dniu. No, czy może być, może dzisiaj być korekta, może nie być, no to tutaj właśnie targetem jest te cztery trzy siedem zero,
cztery trzy siedem zero i mm, to bazuje na...
czyli i to jest górna banda kwartalnego miesięcznego, ale też yy, market profile z osiemnastego też jest tam bodajże.
Okej. Czyli tak, y, czterdzieści punktów, y, y, czystego nieba, jeżeli chodzi o kontynuację.
No tak, tutaj w sumie nic nie znalazłem, no możemy, nie wiem, patrzeć na V P O C tam z osiemnastego, gdzieś tam.
Znaczy tam były, przynajmniej ja widziałem, że były jakieś tam strefy, wiesz, market profile, tutaj jest jedna z... No to jest jakoś, kiedy to było? Początek września, to jest ta duża, czterdzieści dwa pięćdziesiąt jest górne ograniczenie. No i też pojedyncza sesja gdzieś w tych okolicach pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć. Eee, no i później
A one nie były pozdejmowane przez te profile późniejsze?
no, no można było tak podejść, nie? Na przykład to przyciąć i, i, i nie wiem, i, i spojrzeć na to, co tutaj się działo, tak?
Aha.
I, i wykorzystać ten profil.
Znaczy, jakby już tu jesteśmy, to ja mam problem taki, że yy, nie wiem, jak, jak zmieniałem chartbooki, to
Eee,
To straciłem te wszystkie profile połączone z poprzednich gdzieś tam chyba, tak jak patrzyłem dzisiaj nawet, nie? Bo musiałem go wgrać chyba przedwczoraj i chyba miałem to wszystko porozbijane. I pytanie właśnie, czy można wgrać nowy chartbook z
Żeby to było połączone?
połączonymi profilami. No. Nie, trzeba je zapisywać, nie?
Kurde.
Chyba, nie?
Kurde, wiesz co? Nie wiem, powinno to, powinno to działać. E, przynajmniej tak mi się wydaje, no bo to jest tak jakby chyba zapisane w chartbooku, więc jeżeli wgrasz nowy od kogoś, to to, to powinno...
Jego będą, nie? Ale okej, bo, bo ja mam ten twój z jakiegoś tam trochę...
A, bo to chodzi ci o, o swoje.
Nawet, nawet, nawet nie mam tego chartbooka z, z tymi poziomami opcyjnymi, co ty masz, więc nie wiem, czy ty go wrzucałeś, czy...
A też nie wiem, mogę wrzucić dzisiaj jeszcze raz.
No, jakby się dał to. No dobra, okej, w porządku. Nie, no ja się nie cofałem tak dużo, bo uznałem, że cofam się tutaj do tego osiemnastego, że to było... Znaczy ja patrzyłem na ten szerszy, szerszy obraz w okolicy V WAP-u tego rocznego. Ja tu sobie zaznaczyłem taką strefę cztery cztery dwa sześć, cztery dwa cztery trzy, w której gdzieś tam jesteśmy. I oczywiście to jest gdzieś tam dalsza perspektywa. No ale tutaj pomiędzy tym górną bandą roczną kwartalną nie uznałem, że tutaj nie znalazłem tego poza tym V P O K-iem na profilu do osiemnastego, nie?
No okej, no, znaczy wiesz, ja też y, nie podchodziłem do tych, do tych, e, e, tych, mm, no, stref e, w oparciu o market profile jako silne, bo tam jedna to jest górna banda, czyli tak naprawdę to jeszcze, co prawda wczoraj tam jakieś reakcje były, ale to wciąż, czy tam wczoraj, dzisiaj, to wciąż zam, raczej jest jako, jako target, a nie silny, silny opór. No ta kolejna to tak jak sam zauważyłeś, to była taka trochę zdejmowana, jednodniowa. No i też gdzieś tam tak naprawdę bardziej patrzę w kierunku kontynuacji aż, aż, aż na ten kwartalno, kwartalno-miesięczny, no ale jakieś tam punkty odniesienia, jeżeli chodzi o potencjalne scale-outy, e, sobie dorzuciłem, nie?
Mhm. No na pewno to potem się przydaje, bo, bo później jest szukanie na bieżąco i to nie pomaga, nie?
Mhm, mhm.
No drugi scenariusz też bardzo...
No dobra, to mamy, to mamy tak jakby główną, główny target, powiedzmy, nazwijmy to strefę podażową, a, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o główną popytową, na czym, na czym bazowałeś tutaj?
Mhm. No,
No?
no to jest dolne ograniczenie wczorajszego profilu i dolna banda wczorajsza. Yy, Tu jest zakres no, jakichś trzydziestu punktów.
Dolna banda wczorajsza, masz na myśli market profile?
I profile i, i, i value wczorajsze.
No tak, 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 no tylko właśnie pff, patrząc na, <laughs> na ten market profile, no to...
Ale wiadomo, że to jest taka sesja, w której po prostu bardzo mocno poszliśmy do góry, więc tu ciężko szukać jakiegoś stabilizowanego value.
Aha.
No, ale
No właśnie, i, dla, i dlatego się zastanawiam nad tym, na wiesz, na ile zasadne byłoby faktycznie tutaj patrzeć w tym kierunku na poszukiwanie jakiegoś istotnego punktu odniesienia z perspektywy czysto kontekstowej, tak? To jest jakaś tam powiedzmy dolna banda wczorajsza, no ten market profile to ciężko nazwać to mm, yy, jakkolwiek zbalansowanym, więc po prostu wypadło gdzie, to, to, to tam, gdzie wypadło.
tak. Tak. No, no dokładnie.
No, no to wczorajsza sesja, no szliśmy mocno do góry, więc to też jest wszystko powyciągane, więc ta dolna banda, ja, ja też zastanawiałem się mocno nad tym, gdzie, gdzie tutaj znaleźć główny punkt odniesienia i tak patrzyłem na miesięczny, e, bo tam,
No miesięczny jest szesnaście, to mam tutaj, żeby go obserwować, ale już go nie zaznaczałem. No ale on jest...
no tak, tylko że właśnie patrzyłem trochę z perspektywy sze- e, miesięcznego, bo w jakim stopniu on się pokrywał właśnie też z tymi, z tymi poziomami opcyjnymi i też te, to, co dzisiaj jest na tych opcjach, nawet tych, tych co wygasają dzisiaj, no to na tym poziomie cztery tysiące trzysta, no to to jest tego więcej trochę i to cztery tysiące trzysta to będzie trzysta siedemnaście, siedemnaście pięćdziesiąt na, na I S, no to tutaj się nie najgorzej to tak naprawdę pokrywa i, i z tym, z tym miesięcznym. Wiadomo, pytanie, jak ten miesięczny będzie wyglądał za godzinę, dwie, e, jak będzie wyglądał po, po N F P. W zależności od tego, w którą stronę pójdziemy, to to może być albo wyciągnięte do góry i to się zaraz porozjeżdża, e, albo zostanie na tym poziomie, to będzie dobry punkt odniesienia, no ale to jest powiedzmy pierwsza rzecz, na którą można było zwrócić uwagę.
Mhm. Mhm.
Druga rzecz, to zastanawiam się właśnie, jak podchodzić na przykład do, do tygodniowego, nie? Bo on, ten tygodniowy też już podchodzi w takie dosyć ciekawe miejsca, bo on teraz jest na osiemdziesiąt sześć i no i to osiemdziesiąt sześć jest bliskie dziewięćdziesiąt jeden, to jest high z poprzedniego tygodnia, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy to są też te V W A P na kwia-, na kwartalnym i, e, i, i, i na kwartalnym i miesięcznym. A jeszcze wcześniej, jak patrzyłem na to, jak stawiałem tą główną popytową, bo ona teraz jest siedemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, to, e, to gdzieś tam w jakimś stopniu bazowałem właśnie na tym tygodniowym, bo wtedy jeszcze trochę niżej i gdzieś tam się to spinało. E, no ale teraz mm, o tyle ten twój punkt odniesienia, który masz na te, w okolicach tej dolnej bandy wczorajszej, może się okazać istotny, o, o, o ile właśnie ten, ten tygodniowy zostanie wyciągnięty trochę wyżej i gdzieś tam się to pokryje i wtedy faktycznie to nie będzie wyglądało najgorzej, nie?
No tygodniowy zaznaczyłem, bo ja tego miałem go cztery dwa osiem zero, no to...
No właśnie i tutaj wiesz,
A teraz już jest, teraz już jest ile? dziewięćdziesiąt, tak?
osiemdziesiąt sześć prawie.
No, no to ja tu mam obserwować to, żeby patrzeć na to, nie? I, i ten miesięczny i tutaj, no bo to się zaraz gdzieś tam pokryje, bądź nie.
Mhm.
I... Mm,
No ale tutaj t-, tak naprawdę można by się było zastanowić, czy tutaj nie jest taka szeroka nawet strefa dziesięciu punktów gdzieś tam pomiędzy, e, właśnie tym kompozytem, gdzie górna banda jest siedem dziewięć pięćdziesiąt, e, osiem trzy pięćdziesiąt to jest, e, high z poprzedniego tygodnia w, w ramach R T H, no i ten tygodniowy jest osiemdziesiąt sześć, no i tam dochodzą jeszcze te, te, te kwestie tych poziomów, na które ty zwróciłeś uwagę, nie? Czyli wczorajsze, wczorajszy low, mm, value at low, no i te, te V WAPy, więc no może być taka szeroka strefa gdzieś jako punkt odniesienia, nie? Na, na tą sesję i, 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 i dopiero gdzieś tam mm, wiedzieć, że to gdzieś jest tam i, i, i obserwować te, te reakcje w tych okolicach, ale e, z shortami uważać do momentu gdzieś tam, dopóki nie, na przykład nie wrócimy w ten kompozyt, co ma górne ograniczenie siedem dziewięć pięćdziesiąt, nie?
Hmm.
I, i, i podejść na to w ten sposób.
No to właśnie te szerokie strefy, to ja taki miałem problem właśnie, pewien problem jakiś czas temu z, z, z setupami, nie? Znaczy, teoretycznie jak wchodzimy w taką szeroką strefę, no to longi od górnej bandy, a shorty od dolnej bandy tej szerokiej strefy i w tej szerokiej strefie nie, nie grać, tak? No w pewnym momencie zacząłem...
No i tak i nie, bo to, bo tutaj jak masz szeroką strefę, to tutaj kwestia jest też dosyć istotna, jak wygląda sprawa, wiesz, akceptacji, nie? Jak tutaj to wygląda, bo jeżeli jesteśmy nad, no to możesz grać i, i z środka, i, i z dolnej bandy, i z górnej bandy na, na kontynuację.
No dokładnie.
Jeżeli jesteśmy pod analogicznie, no i, no i kwestia wtedy tego, żeby na bieżąco obserwować to, co się dzieje i, i gdzieś tam wyciągać wnioski. Jeżeli jest kilka punktów odniesienia, no to sprawdzać w trakcie sesji, na który z tych punktów odniesienia można było znaleźć, nazwijmy to, precyzyjniejszą reakcję, no i gdzieś tam wtedy wykorzystać ten punkt odniesienia w, w poszukiwaniu zmian, jeżeli chodzi o ten obraz akceptacji, nie? W, w objęciach tej strefy.
No właśnie, bo to pytanie, czy można, bo to jakby ja najpierw zaznaczałem sobie szeroką strefę, później sobie zaznaczałem y, trzy strefy bardzo blisko siebie, uznając, że jest to jedna strefa y, i w trakcie sesji będę obserwował, no co tutaj, na co jest reakcja i się i podejmował decyzję trochę tak, się pytam, nie?
Znaczy wiesz, to akurat nie ma dużego znaczenia, jak to będzie wyglądało graficznie, czy też wizualnie.
No.
Istotniejsze jest bardziej to, jak ty do tego będziesz podchodził, żeby to było ułożone w głowie, nie?
No ale można, rozumiem, założyć, że w sumie nie wiem, bo mam strefy co pięć punktów trzy i w trakcie sesji no, podejmę decyzję, którą, na której się opieram, tak? Czy...
No, w jakimś stopniu można tak zrobić, tylko mówię, trzeba, trzeba być świadomym tego. E, no przede wszystkim istotne jest to, czy wszystkie te punkty odniesienia strefy, tak jakby wiesz, e, wskazują ten sam kierunek, bo jeżeli tak, no to jest trochę łatwiej, jeżeli nie, no to jest trudniej i, i tu jest ten problem.
Mm. No tak, no i później może być tak, że na każdej jest jakaś reakcja, nie?
No też <laughs> może być też i tak.
Mała. No tak, no ja mówię, tutaj zaznaczyłem tą strefę i tą tygodniową poniżej jako taki obszar. Nie do końca wiedząc, co tutaj się może wydarzyć. No tutaj jakby też zaznaczyłem, że ten powrót do tygodniowego, miesięcznego, jakby pierwszym krokiem do tych negującą te wzrosty. No i tutaj rozgrywanie tej strefy value. Później jeszcze jest poniżej ta strefa szeroka właśnie cztery dwa sześć sześć zero, cztery dwa cztery pięć.
Aha.
To jest tygodniowy, to był tygodniowy poprzedni market profile. I tutaj był chyba jeszcze tygodniowy
Kompozyt chyba tam też pewnie brałeś pod uwagę.
V WAP roczny, tak, kompozyt, jakby ten, ten wczorajszy i, i ten z poderze chyba też z osiemnastego.
Mhm.
Z osiemnastego. No ale uznałem, że tą taką główną popytową, no to jest tam niżej.
No okej. Okej, czyli gdzieś tam, gdzieś tam upro, up, yy, upraszczając cały ten obraz, można by było po- podejść do tego w ten sposób, jeżeli się utrzymujemy nad tą strefą, którą masz tutaj, tam w okolicach trzydziestu, no to raczej z- longi w kierunku głównej podażowej, jakieś balansowanie e, tutaj pomiędzy tą e, podażową i, i główną popytową. W momencie, kiedy, no, i w momencie, kiedy wywalamy tą główną popytową, to idziemy w dół.
I, i jakimś tygodniową, no.
E, gdzieś tam pierwszy istotny target w okolicach pięćdziesięciu sześciu, pięćdziesięciu pięciu i później potencjał do kontynuacji nawet w kierunku trzydziestu, dwudziestu paru, tak?
Tak.
No okej, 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 okej. Tylko
Ciężko potem rysować te scenariusze już tak gdzieś tam twardo, nie? Ale no pytanie, czy nie będziemy w najbliższym czasie gdzieś tam, bo jak było to ostatnie podejście, na to, co, na to, na co tak zwróciłem uwagę tutaj, na ten, na ten V WAP roczny, nie?
mhm.
Bo tutaj to było
Wiesz co, mi się wydaje, że tutaj też e, istotne będzie, e, gdzie będziemy za pół godziny e, i, i jaka będzie reakcja na, na te dane, e, no bo to na pewno też nada mm, w jakimś stopniu e, e, kierunek na, na sesję.
pięćdziesiąt. No, no dokładnie tak. Tak, tak, tak.
Trzeba będzie zobaczyć, gdzie, czy strzelimy, czy nie strzelimy, w którą, w którą stronę, jakie będą reakcje i ewentualnie się, się dostosować. Dlatego też właśnie pisałem do Ciebie wcześniej, żebyśmy się chwilę wcześniej spotkali, żeby, żeby mieć tą chwilę później, żeby wiesz, żeby jeszcze e, zobaczyć, co się wydarzy i ewentualnie, e, ewentualnie mm, wprowadzić jakieś zmiany, jeżeli chodzi o prep, nie?
Mm, mm, mm. No, jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję, to takim, no chyba, no bo to, to poniżej to, to wiadomo, no to tutaj będzie wypadkowo wielu elementów, ale chyba tutaj trzeba byłoby no, łapać tego longa do góry, jeżeli by faktycznie była taka, czyli, czyli jakby pozbyć się myślenia, że zrobiliśmy w, w ciągu dwóch dni sto punktów, to nie znaczy, że kolejnych pięćdziesięciu też nie zrobimy, no bo tu się trochę włącza myślenie, że bardziej shorty, skoro już takie są wzrosty, więc chyba tutaj...
No tak, ale po to właśnie my mamy punkt odniesienia typu na przykład taka, taka miesięczna strefa value, która gdzieś tam w jakimś stopniu o- odwzorowuje ten, ten impuls, który mieliśmy na przestrzeni tych ostatnich dwóch dni, to co ty powiedziałeś.
I, i można to po prostu sobie obserwować, nie? Jeżeli jesteśmy nad, no to i, i są reakcje, no to trzeba cisnąć. Jeżeli wrócimy, no to wtedy można się zastanowić nad, nad rozegraniem jakiejś korekty, nie?
Faktycznie teraz patrzę, że chyba główna podażowa to powinna być raczej ten miesięczny, nie? Albo bardzo szeroka strefa. Mhm.
Mm.
No bo granie shortów jeszcze przed dojściem tutaj do miesięcznej to trochę e, no, mogą wejść w strefę i wrócić, nie? No, mocno, jak wczoraj.
No tak, tylko że wiesz, tutaj to też wiele zależy od sytuacji, no bo teraz patrząc na to, jak to wygląda, to jakby było wyjście w imbalance na, na dziennym, który jest dwadzieścia osiem, no to do tej, do tej miesięcznej masz jedenaście punktów, więc no, nie ma co w zęby zaglądać darowanym jedenastu punktem, nie?
jedenaście, a mamy trzydzieści. Aha, no to tak, no, bo tam było chyba bodajże miesięczna była na szesnaście, no to piętnaście punktów, no, no to tak, no to, no to nadbiło.
Mm.
No tak, tak.
No, także, e, no dobra. Mm, Coś jeszcze, jeżeli chodzi o tą dzisiejszą sesję?
Nie, no wydaje mi się, że obym ją rozegrał.
No, dokładnie.
Koniec piątek.
No dobra, to co? Zobaczymy, co się wydarzy za te dwadzieścia, dwadzieścia minut i w razie czego e, jakieś modyfikacje i co? I słyszymy się, słyszymy się na otwarciu, także, także, także dzięki i no i do później. Na razie.
Dzięki.
Hej.
Marka.
Hej, hej.